Dlaczego nawet gdy kocha, zdaje się coś ukrywać? To pytanie, które wiele kobiet skrycie nosi w sobie. Czujesz, jak wycofuje się właśnie wtedy, gdy sprawy wydają się głębokie, zmienia ton, odwraca wzrok lub zamyka się w swoim własnym świecie. To tak, jakby istniały wewnętrzne drzwi, które otwierają się tylko do pewnego momentu, a potem nagle się zamykają. Carl Jung uważał, że ta tajemnica nie jest przypadkowa, lecz stanowi istotną część męskiej duszy. Dla niego mężczyzna nosi w sobie wymiar zwany animozja. To siła, która dąży do kontroli, spójności i siły, ale boi się słabości. W obliczu zagrożenia ta część ciała buduje mury, a to, co wiele kobiet interpretuje jako brak zainteresowania, jest w rzeczywistości samoobroną. Jung w swoich badaniach nad nieświadomością ujawnił, że mężczyźni dystansują się nie dlatego, że nie czują, ale dlatego, że czują za dużo i nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Męska psychika została ukształtowana tak, aby ukrywać kruchość, unikać okazywania wątpliwości czy strachu. Społeczeństwo uczy mężczyzn bycia twardymi jak skała, a oni wierzą, że okazywanie emocji jest oznaką słabości. Dlatego wielu mężczyzn ukrywa to, co naprawdę czują, nawet przed sobą. A kiedy miłość budzi w nich coś głębokiego, nie wiedzą, czy są gotowi stawić czoła tej sile, która zagraża ich wewnętrznej równowadze. W tym filmie przemierzymy to niewidzialne terytorium, przestrzeń, w której pierwiastek męski szuka schronienia, gdy pierwiastek żeński zbytnio się zbliży. Zrozumiesz, że jego milczenie nie zawsze oznacza nieobecność, czasami to obrona. Że dystans nie oznacza braku miłości, lecz zagubienie. A za pozornym chłodem kryje się odwieczny lęk przed utratą własnego centrum, przed emocjonalnym rozpuszczeniem się w więzi. Carl Jung postrzegał związek między mężczyzną a kobietą jako spotkanie dwóch połówek ludzkiej psychiki. Każda z nich odzwierciedla w drugiej to, czego jeszcze w sobie nie rozpoznała. I tak, gdy kobieta staje się zwierciadłem jego duszy, budzi nie tylko pożądanie, ale i duchy. Zaczyna dostrzegać w jej oczach to, co próbuje ukryć we własnej podświadomości. To jest prawdziwy sekret, który skrywa tak wielu mężczyzn. Lęk przed spojrzeniem na siebie kobiecym okiem. Ale zrozumienie tego zmienia wszystko, bo kiedy zrozumiesz naturę tego sekretu, przestajesz reagować i zaczynasz widzieć. Uświadamiasz sobie, że jego dystans nie jest osobistym odrzuceniem, ale wewnętrzną walką między tym, co czuje, a tym, co jego zdaniem powinien czuć. Jung powiedział, że człowiek musi zejść w głąb własnej nieświadomości, aby stać się całością, a ta podróż nie zawsze jest piękna. Jest pełna oporu, ciszy i sprzeczności. Dlatego jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego on milczy, gdy mówisz o miłości, dlaczego unika głębokich rozmów lub dlaczego zdaje się uciekać, gdy podchodzisz zbyt blisko, być może to jest powód.
Wielu mężczyzn ukrywa przed kobietami to, co dręczy ich najbardziej. Strach przed utratą kontroli, poddaniem się i niemożnością powrotu do bycia sobą. Ale kiedy zaczynasz patrzeć z przebudzoną intencją, przestajesz brać to zachowanie do siebie. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że przemawia do ciebie inny język, język męskiej podświadomości. I o tym właśnie będziemy dziś rozmawiać. Za kilka minut poznasz pięć niewidzialnych sekretów, które wielu mężczyzn ukrywa przed kobietami. Nie dlatego, że nie kochają, ale dlatego, że miłość budzi w nich odwieczny konflikt między instynktem a duszą. A kiedy zrozumiesz te sekrety, coś w tobie również się zmieni, ponieważ zaczniesz patrzeć na drugą osobę nowymi oczami, z mniejszym bólem i większą świadomością. Wszystko, co nastąpi, nabierze sensu w sposób, którego być może nigdy wcześniej nie dostrzegałeś. Zanim przejdziemy dalej, chciałabym zaprosić Cię do wzięcia udziału w tej przestrzeni refleksji. To, co tu badamy, nie dotyczy tylko ich. Chodzi o to, jak postrzegasz siebie w związkach, o to, jak rozumiesz, co tak naprawdę kryje się za zachowaniami, które cię dezorientują. Jeśli więc cokolwiek z tego, co do tej pory powiedziałam, do ciebie przemówiło, daj mi znać w komentarzach, co poruszyło cię najbardziej. Dzielenie się swoimi spostrzeżeniami pomaga również innym kobietom poznać siebie, a w ten sposób tworzymy społeczność samopoznania i zrozumienia. Jeśli ten temat cię interesuje i chcesz dalej zgłębiać świat psychologii jungowskiej w kontekście relacji, zostaw lajka. To pokazuje YouTube, że tego typu treści są wartościowe i pomaga kanałowi się rozwijać, docierając do większej liczby osób, które również potrzebują usłyszeć to przesłanie. Skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał, ponieważ to, co będzie dalej, jeszcze bardziej otworzy Ci oczy na sekrety, które skrywają mężczyźni i co ujawniają one na temat ludzkiej duszy. Od dzieciństwa mężczyzn uczy się powstrzymywać łzy, tłumić strach i ukrywać wszelkie oznaki słabości. Dorastają w przekonaniu, że muszą być silni przez cały czas, że wrażliwość jest synonimem porażki. Carl Jung powiedział, że to ciągłe tłumienie tworzy cień, część podświadomości, w której wszystko, czego mężczyzna nie chce w sobie dostrzec, zostaje odepchnięte i zapomniane. To właśnie tam kryje się lęk przed byciem słabym, lęk przed byciem niewystarczającym, lęk przed utratą kontroli w obliczu emocji. I ten lęk głęboko kształtuje jego relacje z miłością. Kiedy kobieta budzi w nim intensywne uczucia, nie wie, jak sobie z nimi poradzić. Zamiast się otworzyć, zamyka się. Zamiast się zbliżyć, dystansuje się. Bo w jego wnętrzu drzemie pradawny głos, który mówi: nie okazuj tego, nie czuj tego, nie zdradzaj się.
To pierwszy sekret, który wielu mężczyzn ukrywa przed kobietami. Lęk przed emocjonalną impotencją. Nie boi się utraty związku, boi się utraty własnego wizerunku siły. Dlatego, gdy rozmawiasz o uczuciach, zmienia temat. Gdy próbujesz mówić o tym, co cię boli, irytuje się. Gniew często jest jedynie przykrywką dla strachu. Jung wyjaśniał, że męskie ego czuje się zagrożone, gdy konfrontuje się z emocjami, których nie potrafi kontrolować. A miłość z całą swoją intensywnością i nieprzewidywalnością jest najdoskonalszym zwierciadłem tej wrażliwości. Zauważ, jak ten schemat się powtarza. Woli sprawiać wrażenie chłodu, niż okazywać niepewność. Woli ciszę od obnażania się, ponieważ dla niego otwarcie serca oznacza ryzyko utraty tożsamości. W głębi duszy boi się nie kobiety przed sobą, ale transformującej mocy kobiecości, która go rozbraja. To tak, jakby kobieca obecność odsłaniała wszystko, co całe życie starał się ukryć. Potrzebę bycia mile widzianym, zrozumianym i kochanym bez osądu. Jung powiedział, że żaden mężczyzna nie jest kompletny, dopóki nie pogodzi się ze swoją kruchością. Ale osiągnięcie tego punktu wymaga odwagi. Odwagi, by zrzucić maski i zajrzeć w głąb siebie. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz inaczej postrzegać jego reakcję. Nie chodzi o to, że mu nie zależy. Toczy niewidzialną walkę między pragnieniem otwarcia się a strachem przed utratą siebie. Ten wewnętrzny konflikt sprawia, że oscyluje między bliskością a dystansem, między czułością a defensywnością. Wiele kobiet, nie zdając sobie z tego sprawy, interpretuje to jako brak miłości, podczas gdy w rzeczywistości jest to odzwierciedlenie strachu przed tym, że nie wie, jak poradzić sobie z własnymi emocjami. Dlatego, kiedy się zamyka, najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to nie reagować bólem, ale świadomie, bo to właśnie w tym momencie wybija się dojrzała kobiecość. Nie naciska, rozumie. A rozumiejąc, transformuje się. Teraz chcę zaprosić was do refleksji. Czy kiedykolwiek tego doświadczyliście? Czy kiedykolwiek poczuliście, że się odsunął, gdy wszystko wydawało się realne? Napiszcie w komentarzach frazę „rozpoznaję ten schemat”, jeśli do was przemawia. To pierwszy krok do postrzegania miłości nie jako dramatu, ale jako głębokiego zwierciadła ludzkiej duszy. Jest coś cichego, a zarazem potężnego, co podtrzymuje poczucie własnej wartości u mężczyzn, potrzeba podziwu. Carl Jung mówił o tym. Osoba ta społeczna maska, którą wszyscy nosimy, by być akceptowanymi, u mężczyzn jest często głęboko powiązana z poczuciem własnej wartości. Od najmłodszych lat uczy się, że musi coś udowodnić, swoją kompetencję, siłę, zdolność do ochrony, podboju, kontroli.
Ten wizerunek skuteczności i pewności siebie staje się zbroją, a kiedy się zakochuje, ta osobowość zostaje wystawiona na próbę, ponieważ spojrzenie kobiety jest zwierciadłem, które może potwierdzić lub zachwiać tą tożsamością. Jeśli czuje podziw, rośnie. Jeśli dostrzega krytykę, kurczy się. Miłość może być źródłem energii lub zagrożeniem dla jego wizerunku. Za pozorną dumą kryje się ogromna wrażliwość na kobiece spojrzenie. Kiedy kobieta patrzy na niego z szacunkiem, kiedy okazuje autentyczną ciekawość tego, co on czuje, myśli lub robi, czuje się doceniony, godny, zdolny do pokazania siebie bez lęku. Ale kiedy czuje osąd, porównanie lub ironię, męskie ego reaguje, jakby otrzymało niewidzialny cios. Wycofuje się, milknie i zaczyna chronić wewnętrzne terytorium, gdzie ukrywa niepewność, do której nigdy by się nie przyznał. Jung powiedział, że ego identyfikuje się z personą i dlatego, gdy ten obraz jest zagrożony, mężczyzna czuje, że traci swoją własną istotę. Nie rozróżnia krytyki swojej postawy od krytyki swojego bytu. Dla niego jest to osobiste, głębokie. To drugi sekret, który wielu mężczyzn skrywa. Potrzebują poczucia podziwu, aby pozostać otwartymi. Nie chodzi tu o pochlebstwa, lecz o uznanie. Kiedy kobiecie udaje się znaleźć równowagę między czułością a szacunkiem, kiedy dostrzega potencjał, a nie tylko wady, mężczyzna się rozluźnia, ufa i odsłania swoje niuanse. To właśnie w tej przestrzeni mężczyzna odnajduje spokój i tam więź się umacnia. Kiedy czuje się nieustannie wystawiany na próbę, przechodzi w tryb obronny i dystansuje się, aby zachować ową resztkę siły, którą wciąż w sobie dostrzega. Ale gdy jest traktowany z empatią, obniża swoją obronę. Często szuka nie aprobaty, lecz poczucia zrozumienia bez konieczności tłumaczenia. Kobiece spojrzenie ma moc odbudowy lub zniszczenia męskiej dumy, a Jung nazwał to symboliczną energią. Tym, co nadaje formę temu, co niewidzialne. Kobiecy podziw działa jak światło, które pomaga mu dostrzec, kim może być, a nie tylko kim się boi. Dlatego, gdy kobieta widzi mężczyznę świadomie i z przytomnością, budzi w nim pragnienie rozwoju, nie po to, by coś udowodnić, lecz by zasłużyć na to spojrzenie. Ta potrzeba jest tak silna, że zignorowana może przerodzić się w milczenie, sarkazm lub wycofanie. Nie wie, jak prosić o podziw. Odczuwa jedynie jego brak niczym pustkę. A to, co wiele kobiet interpretuje jako dumę, często jest brakiem uznania.
Jung postrzegał relacje między pierwiastkiem męskim a żeńskim jako symboliczne pole wymiany. Jedno oferuje obecność, drugie wizję. I właśnie w tej równowadze dojrzewa miłość. Teraz chcę się dowiedzieć od was, czy zauważyliście, jak on się zmienia, gdy czuje się podziwiany? Czy doświadczyliście różnicy między mężczyzną, który się zamyka w sobie, a tym, który rozkwita w waszym spojrzeniu? Napiszcie w komentarzach frazę „rozpoznaję moc spojrzenia”, jeśli to do was przemawia. Ten prosty gest pomoże szerzyć tę świadomość wśród innych kobiet, które również starają się zrozumieć miłość przez pryzmat psychologii i duszy. Kobiety czują, mówią i wyrażają siebie naturalnie. Mężczyźni często po prostu obserwują, próbując rozszyfrować to, co wydaje im się emocjonalnym labiryntem. Jung powiedział, że kobiecość jest energią transformacji, ruchem, który prowokuje, odnawia i porusza struktury nieświadomości. I właśnie tego boi się mężczyzna, zatracenia się w emocjonalnej sile, którą niesie kobiecość. Kiedy kobieta wyraża to, co czuje, nie widzi on tylko jej płaczu lub otwierania się. Czuje, że coś w nim również zaczyna się poruszać i to go przeraża. Mężczyzna nie chce rozładować jej emocji. Chce chronić się przed tym, co ona w nim budzi. To nieświadomy instynkt psychicznego przetrwania, próba utrzymania kontroli w obliczu czegoś, czego nie do końca rozumie. Od najmłodszych lat uczy się, że emocje to słabość, że nadmierne odczuwanie jest oznaką zaburzenia. Dlatego, gdy kobiecość manifestuje się intensywnie, automatycznie uruchamia mechanizmy obronne – milczenie, racjonalizację, ucieczkę. Dlatego kobieta często czuje się, jakby rozmawiała ze ścianą. On nie jest nieobecny, on stara się nie utonąć. Jung powiedział, że nieświadomość to żywa siła, a miłość budzi właśnie te warstwy, które mężczyzna stara się utrzymać pod kontrolą. Kiedy mężczyzna spotyka emocjonalną siłę kobiety, wpada w konflikt między pragnieniem połączenia a lękiem przed rozpuszczeniem własnej tożsamości. Chce być blisko, ale boi się, że zostanie pochłonięty przez wir. Duchowo dojrzała kobieta rozumie, że kluczem nie jest żądanie wyjaśnień, lecz stworzenie przestrzeni obecności. Świadoma kobiecość nie zmusza mężczyzny do odczuwania, a jedynie zachęca go do pozostania. A kiedy to się dzieje, mężczyzna zaczyna się relaksować. Jego energia się równoważy. Uświadamia sobie, że nie musi uciekać przed jej emocjami, ponieważ nie zostanie przez nią pochłonięty, a jedynie objęty. Jung nazwał tę integrację momentem, w którym mężczyzna zaczyna akceptować kobiecość w sobie, nie postrzegając jej jako zagrożenia. A ta integracja jest możliwa tylko wtedy, gdy kobieta również rozumie swoją rolę. Nie jako kogoś, kto wymaga, lecz jako kogoś, kto inspiruje poczucie bezpieczeństwa, aby mógł się ujawnić.
Problem polega na tym, że wiele kobiet myli męskie milczenie z brakiem zainteresowania, podczas gdy w rzeczywistości jest to strach. Strach przed powiedzeniem czegoś niewłaściwego, strach przed tym, że nie poradzą sobie ze łzami, strach przed tym, że okażą się małostkowi w obliczu jej bólu. Dlatego, gdy kobieta reaguje irytacją lub żądaniami, mężczyzna wycofuje się jeszcze bardziej. Ale gdy ona obserwuje go spokojnie, gdy pokazuje, że nie oczekuje perfekcji, on zaczyna się stopniowo otwierać. Spokojna i stanowcza obecność kobiety ma moc rozbrajania męskiej podświadomości. To jedna z najważniejszych lekcji psychologii Junga. Prawdziwa miłość nie jest narzucana, lecz transformuje. Mężczyzna uczy się radzić sobie z kobiecymi emocjami dopiero wtedy, gdy uświadamia sobie, że nie są one wrogiem, lecz zwierciadłem. Kobieta, która to rozumie, staje się jednocześnie zwierciadłem i oazą spokoju. Uczy bez słów, że emocje nie są słabością, są człowieczeństwem. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Czy kiedykolwiek czułeś, że się wycofał, gdy wyraziłeś coś głębokiego? Napisz w komentarzach: wybieram spokój, jeśli ten fragment do ciebie przemówił. To zdanie pomaga pamiętać, że świadoma miłość zaczyna się, gdy uczymy się trwać, nawet gdy druga osoba wciąż uczy się czuć. Istnieje sekret, do którego niewielu mężczyzn potrafi się przyznać, nawet przed sobą: głębokie pragnienie bycia zrozumianym. Za racjonalną postawą, kontrolowanym wyglądem i milczeniem kryje się intensywne pragnienie bycia widzianym w całej okazałości, bez osądzania, bez konieczności tłumaczenia każdego gestu. Jung uważał, że męska podświadomość niesie w sobie ten paradoks. Mężczyzna pragnie emocjonalnego połączenia, ale boi się, co może ono o nim ujawnić. Chce czuć się zrozumiany, ale boi się, że otwierając się straci kontrolę nad własnym wizerunkiem. Ten lęk tworzy niewidzialną barierę między tym, co czuje, a tym, co może zademonstrować. To tak, jakby w jego wnętrzu rozbrzmiewał głos mówiący: jeśli pokażę za dużo, ona uzna mnie za małego. A dla mężczyzny, który nauczył się przetrwać siłą, bycie postrzeganym jako mały jest nie do zniesienia. Ta sprzeczność sprawia, że żyje w ciągłym napięciu między pragnieniem a strachem. Pragnie bliskości, ale chroni siebie. Chce mówić, ale milczy. Chce być akceptowany, ale wierzy, że jeśli pokaże swoją wrażliwość, przestanie być podziwiany. A co ciekawe, to właśnie poszukiwanie zrozumienia zbliża go do kobiecości, ale jednocześnie oddala. Jung powiedział, że mężczyznę pociąga to, co go uzupełnia.
Kobiecość budzi uśpione części jego duszy, a zatem fascynuje go i przeraża. Kiedy kobieta wyraża wrażliwość, obecność i empatię, bezpośrednio dotyka punktu, który on najmocniej stara się ukryć, pragnienia akceptacji bez konieczności usprawiedliwiania się. Mężczyźni nie potrzebują długich wyjaśnień. Potrzebują poczucia, że ich milczenie nie zostanie naruszone. Kobieta, która potrafi słyszeć jego milczenie, tworzy świętą przestrzeń, w której mężczyzna czuje się bezpiecznie, będąc sobą. Nie chodzi o akceptację wszystkiego, ale o uświadomienie sobie, że męskie milczenie jest często prośbą o czas, a nie oznaką braku zainteresowania. Mężczyzna potrzebuje przestrzeni, by odetchnąć, zanim się otworzy. I właśnie w tym momencie dojrzewa miłość. Kiedy czuje, że nie będzie naciskany, że nie musi ciągle napierać, zaczyna się odsłaniać w drobnych gestach, spojrzeniu, podejściu, krótkim, ale szczerym zdaniu. Mężczyzna, który czuje się zrozumiany, odzyskuje zaufanie i właśnie tam rodzi się prawdziwa intymność. Dla świadomej kobiety wymaga to wrażliwości i cierpliwości, wymaga nauczenia się nie reagowania natychmiast, lecz słuchania sercem. Jung powiedział, że prawdziwe słuchanie jest formą miłości, ciszą, pełną obecności. Kiedy kobiecie udaje się być tą stabilną obecnością, staje się punktem równowagi, którego mężczyzna nie może znaleźć w sobie. A najbardziej fascynujące jest to, że im bardziej czuje się zrozumiany, tym bardziej pragnie rozumieć siebie. Czułość przestaje być postawą obronną, a przekształca się w spotkanie. Dlatego zaproszenie jest skierowane do empatii. Empatia leczy to, co niszczy osąd. Kiedy mężczyzna uświadamia sobie, że może być sobą bez obawy o utratę szacunku, coś w nim się reorganizuje. Przestaje się ukrywać i zaczyna ufać. I w tym momencie więź się pogłębia. Chcę zaprosić cię do refleksji. Czy kiedykolwiek poczułeś tę różnicę między ciszą, która odpycha, a ciszą, która prosi o akceptację? Napisz w komentarzach frazę „Wybieram zrozumienie”, jeśli ten fragment do ciebie przemówił. Ten prosty akt wzmacnia siłę zrozumienia jako drogi do świadomej i dojrzałej miłości. Ostatni sekret jest prawdopodobnie najgłębszy i najcichszy ze wszystkich – lęk przed całkowitym poddaniem się. Jung powiedział, że miłość zawsze wiąże się z ryzykiem rozpadu ego, ponieważ prawdziwa miłość wymaga od człowieka oddania kontroli i pozwolenia na dotknięcie jego najwrażliwszej części.
A dla mężczyzny, którego tożsamość zbudowana jest na filarze siły i autonomii, jest to jedno z największych wyzwań w życiu. Obawia się on utraty siebie w więzi, lęku, że miłość go zdezorganizuje, że poddanie się uczyni go zależnym, że emocje odbiorą mu to, co daje mu poczucie bezpieczeństwa. Dlatego chroni się za pomocą racjonalności, pogrąża się w pracy lub dystansuje fizycznie. Czasami wydaje się zimny, zdystansowany lub obojętny, ale w głębi duszy walczy z czymś niewidzialnym, lękiem przed zniknięciem w związku. Człowiek kocha, ale boi się miłości. Kocha, ale boi się, jak bardzo to uczucie go osłabia. Jung wyjaśnił, że męska podświadomość boi się kobiecej energii właśnie dlatego, że ma ona moc transformacji. Miłość kobiety jest jak lustro, w którym widzi siebie bez masek, a ta wizja, jakkolwiek piękna, również go konfrontuje. Widzi swoje sprzeczności, swoje ograniczenia, swoje najstarsze lęki, a instynkt samoobrony jest silny. Prowadzi go do chowania się za logiką, szukania schronienia w rutynie, odwracania uwagi od świata zewnętrznego. Ale dystansowanie się jest jedynie próbą zachowania poczucia tożsamości, które miłość grozi rozpuszczeniem. Świadoma kobieta jednak nie próbuje wymusić poddania się. Rozumie, że mężczyzna może się poddać tylko wtedy, gdy czuje się emocjonalnie bezpieczny, gdy zdaje sobie sprawę, że nie zostanie pochłonięty ani poddany presji z powodu czegoś, czego jeszcze nie wie, jak zaoferować. Dojrzała kobiecość nie błaga o miłość, emanuje stabilnością. I to właśnie ta spokojna i stanowcza energia pozwala mężczyźnie obniżyć poziom obronności. Kiedy znajduje kobietę, która zna siebie, kocha siebie i nie traci siebie dla niego, czuje coś rzadkiego – zaufanie. I to właśnie to zaufanie sprawia, że się poddaje. Nie z uległości, ale z wolności. Zaczyna rozumieć, że kochanie nie polega na utracie siebie, ale na rozwijaniu siebie. Ale zanim do tego dojdzie, musi zmierzyć się z własnym lękiem przed emocjonalnym opętaniem. Dlatego czasami testuje, wycofuje się, wraca, obserwuje. Chce wiedzieć, czy miłość jest więzieniem, czy wolnością. A kiedy odkrywa, że dojrzała miłość nie żąda, a jedynie zaprasza, coś się w nim zmienia. Jung powiedział, że integracja męskości i kobiecości następuje, gdy oboje zdają sobie sprawę, że ta druga nie przyszła po to, by wypełnić pustkę, lecz by się objawić. Mężczyzna, który to rozumie, przestaje uciekać i zaczyna trwać. I właśnie wtedy rodzi się prawdziwa więź. Nie wtedy, gdy oddaje się impulsywnie, ale gdy ufa na tyle, by świadomie się poddać. Ten proces jest powolny, ale prawdziwy. Musi zrozumieć, że kobieta u jego boku to silna obecność, a nie fala, która go pochłania. Im bardziej pozostaje skupiona, tym bliżej się do niej zbliża.
To moment, w którym miłość przestaje być walką, a staje się spotkaniem. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś bał się zaangażować, nawet jeśli czuł coś szczerego? Czy doświadczyłeś kiedyś tej oscylacji między bliskością a dystansem? Napisz w komentarzach: wybieram świadomą miłość, jeśli ten fragment do ciebie przemówił. To zdanie pomaga zakotwiczyć energię równowagi, która przekształca związek w wzajemny rozwój, a nie emocjonalną zależność. Sekret, który skrywają mężczyźni, to nie brak miłości, to lęk przed byciem niewystarczającym. Jung powiedział, że za każdą obroną kryje się rana, a mężczyźni boją się nie miłości, lecz bycia widzianym w swojej niekompletności. Kiedy kobieta się budzi i to dostrzega, coś głęboko zmienia dynamikę między nimi. Przestaje reagować bólem i zaczyna świadomie obserwować. Nie oceniasz go, widzisz go. A ten prosty akt, patrzenie bez stawiania wymagań, ma transformującą moc. Mężczyzna, który czuje się widziany nie przez wizerunek, który utrzymuje, ale przez duszę, którą nosi, zaczyna się ujawniać. I w tym momencie miłość przestaje być grą, a staje się spotkaniem. Dojrzała, emocjonalnie dojrzała kobieta rozumie, że świadoma miłość nie polega na zmianie drugiej osoby, lecz na patrzeniu poza maski. Kiedy uznaje jego lęk, nie dając się zwieść, budzi się nowy rodzaj więzi. Swobodniejsza, bardziej ludzka i bardziej autentyczna. To punkt, w którym kobiecość przestaje dążyć do kontroli i zaczyna emanować obecnością. I to właśnie tej obecności najbardziej boi się i pragnie mężczyzna. Spojrzenie, które nie żąda, a jedynie rozumie, zachęca mężczyznę do obniżenia barier i autentycznej miłości. Jeśli ten film skłonił cię do refleksji nad związkami, miłością i cieniami, które wszyscy nosimy, napisz w komentarzach: wybieram patrzenie sercem. To zdanie przypomina nam, że dojrzała miłość rodzi się, gdy uczymy się patrzeć na innych z empatią, a na siebie z prawdą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tym filmie przemówiło do twojej duszy. Być może rozpoznałeś jakiś schemat, zachowanie, emocje, której doświadczyłeś wcześniej. I to jest pierwszy krok do transformacji tego, jak kochasz i jak nawiązujesz relacje. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, to dlatego, że jakaś część ciebie rozpoznaje ten schemat i jest gotowa spojrzeć na miłość bardziej świadomie. Teraz chcę zaprosić cię do kontynuowania tej podróży ze mną. Zasubskrybuj kanał, aby podążać ścieżką samopoznania, psychologii i świadomej miłości. Tutaj każdy film jest lustrem, które pomoże ci lepiej zrozumieć umysł, serce i relacje. Zostaw lajka, ponieważ pokazuje to YouTube, że te treści są wartościowe i pomagają dotrzeć do większej liczby kobiet, które również się budzą. Chcę, abyście w komentarzu poniżej zamieścili zdanie: wybieram widzieć sercem.
To zdanie jest mocnym przypomnieniem, że prawdziwa miłość zaczyna się wtedy, gdy decydujemy się patrzeć dalej niż na pozory i dostrzegać jej istotę. Zanim wyjdziesz, nie zapomnij obejrzeć filmu, który właśnie wyświetla się na ekranie. To doskonała kontynuacja tej rozmowy, która pomoże Ci wykonać kolejny krok w podróży ku samopoznaniu i świadomości emocjonalnej.